No, jak widzicie, jestem na stacji. Dzisiaj jest otwarcie sezonu motocyklowego. Trochę późno, ale lepiej późno niż wcale w Olecku. Montuję kamerkę i jeszcze w jedno miejsce muszę zajechać. Pozdro, Szymek. Jadę na pewną rozmowę i będziemy widzieć się na otwarciu sezonu motocyklowego. Także luks, jedziemy.
Mniej 124,9.
Mieszczaj! Już konkurencja zakończona jest. 124,9.
Sporo 124,9. Zwycięzca z wynikiem 128,1 właśnie wyjeżdża z placu brawa. Jeszcze ostatnie ściśnienia rzutowy
Powtórka. Słuchajcie. Teraz będzie rzut oponą. Po trzy kobiety, trzy kobiety. Potem trzech mężczyzn i troje dzieci. Trzy kobiety, zapraszam. Jedną mamy. Trzy kobietki do rzucania oponą.
Przypominamy o atrakcyjnych nagrodach. Jedna pani już jest chętna. Panowie, zachęćcie panie. My tutaj przygotujemy trenera. Wiadomo, że technika jest dowolna. Można on się, można za się. O, pani tu sprawdza, czy dobrze wyważone, tak? Jak?
Be!
Nie, połowa jest. On do 120.
Cześć siemanko, w kolejnym odcinku. Akurat jestem w drodze na Łomżę. Zaraz będę tutaj się wbijał na Łomżę, ale powiem wam, że słoików o godzinie 18:30 to powiem wam, że leci całkiem sporo. Jest naprawdę ruch. Więc pierwsze pytanie, czemu ja tak wcześnie wyjeżdżam? Otóż jutro w Ociążu mam być na godzinę 13. Niestety muszę być na godzinę 13, więc wyruszam sobie teraz, jeszcze w takim niedzielnym zakazie, bo rozładunek, no, mógłbym wyjeżdżać o 2 w nocy, zajechać na miejsce, się rozładować i odbyć pauzę. Ale jest taki temat, że prawdopodobnie będę miał załadunek w poniedziałek od razu, jeszcze tego samego dnia. A startując z Ociąża po dziewiątce będę musiał dojechać do Gostynia, więc pierwszy, można powiedzieć, taki plus, że z Ociąża do Gostynia pojadę na nieprzewalonym czasie, bo prawdopodobnie jest tak, że przewaliłbym czas z Ociąża do Gostynia, bo jednak tam dymania troszkę jest, a czasu na dychę nie wiem, czy by mi starczyło, raczej wątpię. No i drugi temat jest taki, że jeżeli zrobię sobie dziewiąteczkę tutaj w Ociążu, dojadę do tego Gostynia, się załaduję, mam nadzieję, kurde, że mnie załadują, bo jeżeli nie, no to będzie lipa. I drugi taki jest plus, że z Gostynia, załóżmy, będę miał 8 godzin z UK, że będę miał 2 godziny z Gostynia, więc dolecę może do Łomży, może do Ełku. Jeszcze w poniedziałek, więc zjadę prawdopodobnie we wtorek z rana, no z rana zamiast na wieczór, więc będę miał cały wtorek wolny, będę mógł się przejść na siłownię, będę miał cały dzień do dyspozycji, o ile załaduję, bo nie mówię, że mnie załadują. A Warszawa nocą nie jest taka straszna, poza tym korkiem od Budy Kieszu do Trojanów, żeby nie te spowolnienie, które miałoby miejsce, to już na pauzie bym pewnie siedział. A tak 20 minut ponad było w plecki. Ale dobrze, Wisła przejechana chociaż. Tutaj się nie korkuje, wszystko się rozjechało, to co miało się rozjechać i lecimy, będzie przewalony czas. Stawiam, że 12 minut. No, dojechałem tutaj wczoraj o godzinie 1:30, coś takiego była.
Pierwsza 30 i szybko poszedłem w sumie spać, bo nawet nic nie jadłem wczoraj. Już taki zmęczony tym live'em byłem, ale powiem wam, że taki live'ik w nocy spać się nie chce. Oj kurwa. Ale dobrze, czasu będę miał, do jakiejś Łomży dojadę. Pójdę spać i rano w domu. Luks. Czekać teraz tylko na telefon, aż rozładują. A ja bym coś opierdzielił, kurde, wczoraj. Ten obiad u teściowej. To obiad u teściowej zajebał mi tak, zaburzył cały dzień, że nie mogłem dużo zjeść. Halo, halo. No i dobrze, zdejmują. Powiem wam, że ta droga do Gostyń to przejebane. Muszę jechać na Pleszew, na Jarocin, tam górą, bo lipa jest, kurde, dobry towar mam. Ja tylko coś na szybko, jakiegoś kotleta opierdolę i tu zaraz trzeba będzie jechać. Troszkę wcześniej, jak myślałem, ale to na plus, bo sobie później tylko polecę do jakiejś Łomży. Znowu pewnie o północy zakończę. I o 11 w domu. No i mamy Jarocin. W sumie mogłem do Biedry zajść, ale chuj. Jarocin odjebałem trochę w korku. Tutaj jest takie rondo, że kurde się zbytnio troszkę tak nawet mocno korkuje. Mam jeszcze 46 km, na 14 tam będę. Jestem zgłoszony, że ja będę na 16, więc 2 godziny szybciej będę. Więc 2 godziny szybciej może wezmę na załadunek, zobaczymy, ale lepiej być wcześniej jak później. I może się uda załadować, zobaczymy. Tutaj też nie wiem dokładnie jeszcze jak tu jechać. Chyba pojadę do centrum Gostynia i później... No. O, naczepa przede mną jedzie taka jak moja.
Ale powiem wam, że z pogodą trafiłem, bo taki deszcz walił. Normalnie burza była jeszcze w Jarocinie. Ale teraz słoneczko wyszło, więc przynajmniej załadunek przez bok nie będzie w deszczu. Coś tam stoi chyba. Stoi coś, stoi.
Na Markosie celni stoją, uwaga.
Kurwa. Służba celno-skarbowa, ja pierdolę.
Panie kierowco, na plac poda radę pan wykręcić regala? No proszę.
Kurwa z landami.
Trzeba, nie? Traktor i naczepa.
Tu z pieczątki pan spisze.
Poproszę od pana wydruk dzienny. Czy jakiekolwiek przekroczenia w czasie pracy były w ciągu ostatnich 4 tygodni?
Wczoraj chyba 3 minuty.
Napisał pan?
Nie.
No i dobrze.
A z kiedy to drukować, bo ja pierwszy raz kontrolę to nawet nie wiem.
Z dzisiaj.
WTC?
Tak.
O, brak papieru najlepiej. Warszawa, no, standardowo. Tam zawsze jakiś korek, jakiś wypadek i...
Trzeba wpisywać.
No, 3 minutki.
Tak.
Też trzeba.
Wie pan, jak to koledzy po fachu, co jeżdżą więcej, tam do 10 to nie ma co.
Nie, niech pan bierze przykład z tego, co powinno być.
Nie przychodzi?
Jeżeli co tydzień pan będzie miał jakąś minutkę, albo w ciągu 4 tygodni 2 razy się zdarzy, a tu już mi się już...
No, no.
Teraz następna stówa. Pan nie jest na pauzie. Jak pan robi wydruk, to inne czynności, młotki.
No. Aha.
Nieumiejętne manipulowanie przełącznikiem.
To są młotki już. Praca jak każda inna, no. Muszą sprawdzić, muszą skontrolować. 2 kilometry przed załadunkiem. Nic nie dzieje się bez powodu. Zostałem zatrzymany po raz drugi. Drugi tydzień jest chujnia, bo zawsze coś. To jest znak, moi widzowie, to jest znak. Znak na zmiany. Nie było. Pierwsza kontrola, ja pierdolę, ale ja farmazon jestem. Dobre. <laughs> Ale widzicie, czasem takie spokojne przypalenie głupka, takie spokojne, bez żadnego rzucania. Tak jak i na Warszawie to było, może przynieść zadowalające efekty, że bez mandatu. Bo jeszcze do mnie się przyjebał o to, że na młotkach stoję. Bo jeszcze się do mnie przyjebał o to, że na pauzie stoję w czasie kontroli. 100 zł za to. No i co? I już tutaj widać fabrykę, no. Mam czekać na info odnośnie załadunku. Firma wydaje się spoko i te rury nie są jakieś tam straszne. <laughs> Babka do mnie mówi, długie spodnie na załadunek obowiązują. Nie da rady, bo nie mam. Się zobaczy, się zobaczy. Ciekawe, czy mi radio w ogóle ściągnie, żeby nie zawołać na załadunek. Nic, będę dzwonić może. Ja pierdolę. I dalej nic. Szybciej mi tu dziewiątka wyjdzie, patrzę, niż mnie tutaj załadują. Już prawie 5 godzin stoję. Idę do biura, chyba powiem, że dziewiątkę robię, bo już nie mam czasu. <laughs> Się udało z celno-skarbową, więc i tutaj myślę, że się uda.
No i wykręciłem dziewiątkę. Znaczy, jeszcze się dokręcam. Ja pierdzielę. Nocna jazda będzie. Oj kurde. O, i gościu przede mną tak samo. Ustawiłem sobie traskę, pojadę przez Śrem na Środę Wielkopolską do Wrześni, od Wrześni sobie polecę bramkami. Najlepsza droga, najlepszy czas. I dycha będzie ruszona, ale to nic. Teraz też dziewiątka będzie łyknięta i zostanie mi jedna dziewiątka. Ale ta jedna dziewiątka to powiem wam, że przyda mi się prawdopodobnie, bo teraz jeszcze drugie kółko będzie, w czwartek będę wyjeżdżał na Polskę, w piątek wracał z Polski, to pewnie ta dziewiątka mi się przyda jeszcze jedna. Ale do zera się nie wyklepie, tak jak myślałem, że się wyklepie, ale nie jednak. No i mam bramecz. Kurde, patrzyłem na necie, tak z ciekawości, ile teraz bramki. Kurde, 118 zł. Ja pierdolę. Za co? Przecież na tej autostradzie nic nie robią, to skąd te ceny tak podnoszą? Ostatni raz jeździłem, to było 100 zł równo. A teraz się pierdolę jeszcze z drobnymi.
Dziękuję.
Nie ma to jak powiedzieć o pierwszej w nocy dzień dobry, nie? Wam powiem, ale tak mi kawy się chce. Mam 3,58 wyjechane. Akurat na Radzymin zajadę 4,30, akurat się wstrzelę. Fajnie sobie czasem nadrobiłem. Fajnie sobie czasem nadrobiłem, jak cisnąłem landami, bo praktycznie, wiecie, w nocy. <laughs> Więc no, 3,30, 3,59 wskoczyło, także pół godzinki na Radzymin.
Szybciej dojadę jak pół godziny, także elegancko. Kawka, myślę, czy nie podrzemać. Jakoś zbytnio się nie chce, ale cały dzień pewnie przełażę, więc może na godzinkę się położę. No i co? I podrzymane pół godzinki. No i czas podróży zaraz będzie dobiegał końca. No nie, w sumie jeszcze nie takie zaraz, 3,5 godzinki. I będę na Suwałkach. Budzik ustawiłem, żeby nie było, kurde, i dobrze, że go ustawiłem, bo nawet nie wiem, kiedy oko poleciało. Trzeba jechać, się zatankować. Łomża też elegancko pójdzie. I co? I... Ach, nie dałbym rady już chyba nocek jeździć. Człowiek się odzwyczaił na dobre. Bo w nocy to ja lubię spać. No i dobrze. Trasa dobiegła końca. Jest kurde 10 rano. Idę do domu. Się wykąpię. Na siłownię pójdę. Znowu się wykąpię. I jakoś ten dzień trzeba będzie przebimbać, a jutro na Litwę. Ale ja zjebany jest. No nic. To by było na tyle prawdopodobnie w tym odcinku. Także żegnajcie.